Zielona Góra a Unią Leszno. Jak Państwo już wiedzą, w tym meczu doszło do bardzo groźnego karambolu w wyścigu piątym. Ale obejrzymy, jak do tego doszło, jakie były składy drużyn. Prezentacja zawodników przed tym meczem.
Proponuję serdecznie przywitać drużyny, które wystąpią
Kierownik drużyny Leszczyńskiej Unii z numerem pierwszym Zbigniew Krakowski, z numerem drugim Dariusz Baliński, z numerem trzecim Dariusz Łowicki, z numerem czwartym zawodnik młodzieżowy Paweł Jąder, z numerem piątym Zenon Kasprzak, z numerem szóstym Sławomir Rypień i zawodnicy rezerwowi z numerem siódmym Krzysztof Mitura i z numerem ósmym Piotr Grycaj. To drużyna gości Leszczyńska Unii. Drużyna Morawskiego przyprowadził oczywiście Czesław Czernicki, z numerem dziewiątym Jarosław Szymkowiak, z numerem dziesiątym Piotr Protasiewicz, z numerem jedenastym Sławomir Dudek, z numerem dwunastym Artur Pawlak i z numerem trzynastym Andrzej Zarzecki, zawodnik, który ucierpiał najbardziej w tym karambolu. Z numerem czternastym także kontuzjowany Maciej Jaworek i z numerem piętnastym Mariusz Szańczyk. Zielonogórzanie do tego meczu przystąpili w siedmioosobowym składzie z jednym tylko piąty. Ten wyścig pokazywaliśmy Państwu już wczoraj w naszym specjalnym programie. Przypomnijmy, kask biały Paweł Jąder, niebieski Maciej Jaworek, żółty Dariusz Łowicki i czerwony Andrzej Zarzecki. Przygotowania do startu. Równy start wszystkich zawodników, jednak teraz zielonogórzanin Maciej Jaworek wychodzi na prowadzenie, dołącza do niego Andrzej Zarzecki, druga pozycja i tutaj prowadzenie Zielonogórzan postawiło Macieja Jaworka, uderzył w niego Paweł Jąder, motocykl uderzył w Andrzeja Zarzeckiego. Za chwileczkę jeszcze obejrzymy to z drugiej kamery i w zwolnionym tempie.
Pierwszej pomocy, pierwszych oględzin.
Powtórka tego wyścigu w zwolnionym tempie. Maciej Jaworek w kasku niebieskim, Zarzecki w kasku czerwonym. Tutaj obaj wchodzą w łuk, po zewnętrznej Andrzej Zarzecki, po wewnętrznej Maciej Jaworek. Za nimi w niewielkiej odległości w kasku białym, proszę zobaczyć, Paweł Jąder i w kasku żółtym Dariusz Łowicki. Tutaj Maciej Jaworek nadal po wewnętrznej.
I tutaj zaczyna się moment, w którym Macieja Jaworka przy wyjściu z łuku postawiło jego motocykl. Po, zewnętrz, po zewnętrznej Andrzej Zarzecki. Niby wydawałoby się, że już ucieka. Tutaj w motocykl Jaworka uderza y, Jąder. I proszę zobaczyć, tu pada Maciej Jaworek, a motocykl Jądera uderza w głowę Andrzeja Zarzeckiego. Andrzej Zarzecki prosto, z pełną prędkością uderza w bandę, uderza w niego także motocykl, a na Macieja Jaworka najeżdża jeszcze Dariusz Łowicki. Strasznie wyglądający karambol. I teraz powtórka, jeszcze ujęcie z innej kamery. Tutaj proszę zauważyć, yy, podobnie jak to widzieliśmy, Andrzej Zarzecki po zewnętrznej. Śliski tor, tutaj ma troszeczkę kłopoty, jednak chyba z wyhamowaniem na tym łuku Andrzej Zarzecki. Maciej Jaworek po yy, wewnętrznej. Tutaj zbliżenie Andrzeja Zarzeckiego. I proszę zobaczyć, popatrzeć na koło tutaj Macieja Jaworka. Maciej Jaworek ścina silniej do wewnętrznej. Tutaj Andrzej Zarzecki po zewnętrznej. Wydawało się, że już z tego łuku wyjeżdża. I proszę zobaczyć, tutaj koło Macieja Jaworka uderza w nie właśnie Paweł Jąder. Wywraca się Maciej Jaworek, a motocykl wyskakuje w górę Pawła Jądera i uderza w głowę Andrzeja Zarzeckiego. Andrzej Zarzecki razem z motocyklem swoim wpada z całym impetem na bandę. Maciej Jaworek, proszę zobaczyć, głowa Macieja Jaworka jest pomiędzy motocyklami Łowickiego i jego własnym. I tutaj już po wypadku tragicznie wyglądający karambol i tutaj pod bandą Andrzej Zarzecki. Obu
Którzy nie chcą oglądać tego wypadku, prosimy o wyjście z pokoju, względnie przynajmniej o odwrócenie głowy. Mecz Morawski, Polonia Piła, wyścig czwarty.